Witajcie ludziska w kolejnym odcinku i zarazem ostatnim serii Pierwszy lepszy kolorowo w składzie rywala. A to za sprawą kart zawodników, które posiada, no ale miejmy nadzieję, że to nie przeszkodzi nam w zdobyciu kompletu trzech punktów. Atakujemy, no ale Thibaut Courtois to bramkarz światowej klasy i pokonać go już przekonaliście się w tej serii, że wcale łatwo nie jest. Rywal Sweaty Goal w jego wykonaniu to Sweaty Fail. <laughs> No ale tak czasami bywa, jeżeli chce się już zdobyć bramkę za wszelką cenę. zero do zera po pierwszej połowie, czterdzieści pięć minut czasu upłynęło, jak z bicza strzelił, ale przed nami drugie tyle. Zobaczymy, co dziać się będzie właśnie w drugiej części tego meczu. Ponownie to my zaczynamy atakować bramkę przeciwnika, ale tam jest belgijski golkiper, który na chwilę obecną jest nie do przejścia, a moje strzały albo są niecelne, albo no, dalekie od ideału, by po prostu piłka zatrzepotała w siatce, a moi kibice i piłkarze cieszyli się ze zdobytej bramki. Jak widzicie, cały czas, cały czas szturmujemy bramkę drużyny przeciwnej, no ale Courtois do momentu, do osiemdziesiątej drugiej minuty czasu boiskowego był po prostu nie do przejścia, ale znalazł na niego antidotum Ramsey, który pokonał go bramką na jeden do zera, daje nam możliwość zgarnięcia kompletu punktów, a także zdobycia kolejnych ważnych właśnie trzech punktów w lidze pierwszej, bo właśnie w tej lidze się znajdujemy. No i w tym odcinku będziemy walczyć o co? O mistrzostwo, o tytuł, czy to się nam uda. No, oglądajcie do końca, bo emocje na pewno będą. dziewięćdziesiąta minuta, Daniel Sturridge podkreśla nasze zwycięstwo bramką na dwa do zera, więc wszystko już było jasne. W tym momencie Courtois no, został pokonany po raz drugi, a więc no, nie było innego wyjścia jak wygrana naszego zespołu. Cieszą się chłopacy, cieszą się, no i to im się należy, brawa więc dla nich. Huhu. Mecz kolejny już za moment, my tymczasem jeszcze przejdziemy na rynek transferowy, bo za zdobycie kolejnych trzech punktów należy nam się złoty zawodnik, a E A podarowało nam także paczkę złotą, którą postanowiłem wam pokazać. Niektórych nie pokazuję, bo nie ma nic w nich ciekawego, no ta akurat jest złota rozszerzona, więc chciałem wam pokazać, liczyłem na coś dobrego, a jak zawsze w darmowej paczce dostajemy figę z makiem, mówiąc delikatnie, aby nie być wulgarnym i tak dalej, i tak dalej. Rynek transferowy, tutaj czeka na nas nowy zawodnik do naszego składu, a będzie to Thibaut Courtois, tak jest, po bardzo świetnych występach Dawida De Gea postanowiłem również wypróbować belgijskiego napastnika, je, wróć, bramkarza. Jeszcze nim nie grałem, także jestem ciekawy, jak będzie się spisywał. Chyba około pięćdziesiąt tysięcy końców kosztował mnie ten golkiper.
Tu jak widzicie, no chciałem rozgrywać sobie kolejne mecze, ale trafiałem na trainerowców, chociaż ci byli na tyle mm, uprzejmi, że po prostu wbijali sobie samobuje albo dawali mi strzelić bramkę, dzięki czemu ja otrzymywałem trzy punkty, a oni i tak e, mogli sobie trainerować. E, rywal kolejny, no tutaj już będę się z nim mierzył. Po pierwszej połowie mamy wynik bezbramkowy. E, powiem wam również, dlaczego to jest odcinek ostatni tej serii, no bo trafiałem na sporą ilość trainerowców, no ale albo mnie gra wywalała do pulpitu, wtedy ja traciłem możliwość rozegrania spotkania, bo przyznawało walkowera yy, przeciwnikowi, także jak ja bym się rozłączył. No tutaj widzicie, rywal po pierwszej połowie się rozłączył, yy, no i punktów w ogóle nie mam. Yy, szukałem kolejnego przeciwnika, udało mi się znaleźć, yy, no ale z trainerowcami nigdy nie wiadomo, niby ma dobry skład, niby statystyki ok, nie wychodzi z gry, a trafi się taki i co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dlatego to jest ostatni odcinek, no nie wiem, czy mam cokolwiek podsumować w tej serii, jeśli tak, no to polecam wam D H jako bramkarza Courtois. Również spisywał się bardzo dobrze, to wam mogę powiedzieć, chociaż tutaj w trzydziestej czwartej minucie tracimy bramkę po strzale Chielliniego z rzutu rożnego. Mecz pełen nerwów, pełen emocji, bo wiedziałem, że muszę no, jak najwięcej tych punktów zdobyć, aby w ogóle móc walczyć o tytuł Ligi Pierwszej i no i właśnie za moment będziecie wiedzieć, czy to mi się udało. siedemdziesiąta ósma minuta, wyrównanie w tym spotkaniu Sturridge, który naprawdę świetnie wkomponował się w nasz zespół. No i wracając do tych zawodników, których mogę wam polecić. Na pewno jest to Costa, na pewno Sturridge, na pewno Falcao. Jeśli chodzi o obrońców, Kościelny spisuje się naprawdę dobrze. De Gea, tak jak już mówiłem, no, jeden chyba z najlepszych bramkarzy w tej grze. Courtois, no, grałem z nim zbyt, zbyt krótko, by powiedzieć, czy jest warty tej swojej ceny, ale jeżeli macie postawić na bramkarza, to De Gea naprawdę nisko budżetowy zawodnik, bo chyba kosztuje około pięciu, może ośmiu tysięcy, ale naprawdę masakrycznie dobry. Jeśli chodzi o skład bundesligowy, no tutaj nie wiem, kogo mógłbym pochwalić w tym zespole, bo szczerze wam powiem, że różnie to bywało z tymi zawodnikami. Zawiódł mnie Reus, bo no, co prawda on na lewym pomocniku marnuje się. Jeżeli chcecie kupić Reusa, to tylko na lewe skrzydło w formacji, nie wiem, cztery trzy trzy na przykład, ale na lewą pomoc no, nie wykorzystacie w pełni jego potencjału, dlatego no, nie jest warty yy, tych monet. Lepiej kupić sobie kogoś tańszego, a zainwestować na przykład w Lewandowskiego na napad. Ja niestety w tej serii nim pograć nie mogłem. No i tutaj widzicie, kolejny był poprzednio uprzejmy trainerowiec, który dał nam trzy punkty. Mecz yy, rozgrywamy kolejny w sezonie, tym razem znów z dobrym składem, gdzie trafiamy do bramki w siedemnastej minucie. Adrian Ramos, właśnie bundesligowy skład. Immobile Ramos.
Oh, przeciętne, przeciętne karty, powiem wam, że no jak na ich cenę to no grało się nawet im, nimi dobrze, tym bardziej, że potrafili dawać sobie radę w lidze drugiej, jak widzicie również i w pierwszej, także no nie są źli, aczkolwiek wolałbym o wiele bardziej grać na szpicy Aubameyangiem i Lewandowskim. Jakoś Aubameyang na tej prawej pomocy również nie był w pełni przeze mnie wykorzystywany. No i co? No i seria się kończy. Dlaczego się seria kończy? No bo kończy się również sezon Ligi Pierwszej, w której obecnie się znajduję. Podziękować wam mogę jedynie za ciepłe przyjęcie tej serii, za wszystkie łapki w górę, które dawaliście w każdym z tych filmików, za komentarze pozytywne, negatywne. No i czemu jestem taki pełen energii, pełen emocji i szczęśliwy? Bo wędruje, już wkrótce przywędruje do mnie nowy komputer. Czekaliście na to wy, czekałem na to ja. Już myślę, że po weekendzie, który niebawem nadejdzie, będziemy mogli oglądać na tym kanale nowe materiały, dobrze zmontowane, niepowtórki. Wszystko mam nadzieję, że będzie wyglądało na tip-top. A jeśli chodzi o FIFA piętnaście, planuję ją zakupić. Wiem, że już pomału ta FIFA co niektórym mogła się zbrzydnąć, no ale postaram się jakieś ciekawe serie w FIFA piętnaście wprowadzić i będzie mniej FIFA World, której mam serdecznie dosyć. Dlaczego mam jej dosyć? Bo mi się przejadła, bo jest e, grą, która ma dużo błędów, ale jest grą rewelacyjną jak na grę darmową. No ale co za dużo to niezdrowo, po prostu mam już jej dosyć, muszę od niej odpocząć, co nie oznacza, że nie będzie spotkań FIFA World na moim kanale. Być może będę dodawał nowe, e, jakieś całe mecze, bo pytaliście, jak ja gram, jak zdobywam bramki, jak konstruuję akcje, także będziecie mogli wtedy na to popatrzeć. Także no obiecuję wam, że nowa jakość materiałów już wkrótce, postaram się, aby na każdym z odcinków była kamerka, oczywiście w miarę możliwości, bo nie zawsze będzie mi się chciało mój ryjek wam pokazywać. No, tak to właśnie wygląda. Tym stałym widzom, tym, którzy naprawdę byli cierpliwi i czekali na nowy komputer, który zakupię, no to naprawdę dziękuję, bo to dla was, to dla was chcę rozwijać ten kanał. No póki co tych subskrypcji zbyt wiele nie ma, no ale miejmy nadzieję, że zmieni to się, kiedy na moim kanale będą lepsze materiały. No i tutaj do was od razu pytanie, jaką serię z FIFA piętnaście czy też z FIFA World chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Nie wiem, kiedy tą FIFA piętnaście kupię, no postaram się jak najszybciej, chociaż wiecie, że teraz nowy komputer to spory wydatek, no i No i będę musiał e, jakoś na tę FIFA odłożyć troszkę pieniążków, chociaż pewnie teraz może kupię ją taniej niż miałoby to miejsce jeszcze z parę miesięcy temu.
Dlatego kończę ten odcinek. Wielkim dziękuję w waszą stronę. No i jeżeli chcecie, aby na moim kanale były lepsze materiały, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, odwiedźcie mój profil na Facebooku. A jeśli chcecie, abym zrobił unboxing mojego nowego komputera i poszczególnych podzespołów, no to napiszcie o tym w komentarzu. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!